Cześć kochani, z tej strony Maciek Wielobób, a to jest podcast Medytacja i uważność w życiu codziennym. W tym podcaście uczymy się medytacji i uczymy się medytować w prosty, użyteczny sposób, ale nie tracąc tradycyjnej głębi. Cześć kochani, z tej strony Maciek Wielobób. Dzisiaj dwa słowa o wysiłku i bezwysiłkowości. Nie wiem, czy zwróciłyście i zwróciliście uwagę, ale często w środowiskach medytacyjnych, rozwojowych, duchowych, jogicznych nader mocno ceni się bezwysiłkowość, a demonizuje się wysiłek. I jest to oczywiście w pewien sposób zrozumiałe, ponieważ wielu z nas do pewnego momentu życia szarpie się z wszystkim. Szarpie się ze swoim ciałem, szarpie się emocjonalnie, szarpie się ze swoimi bliskimi i tak dalej, i tak dalej. I w którymś momencie, na przykład w jakiejś sytuacji, czasami bezsilności, przychodzi to, że puszczamy to wszystko i zostawiamy, bo już nie mamy siły, albo z jakichś innych powodów nagle puszczamy i okazuje się, jakie to może być wyzwalające. Więc w pewien sposób jest zrozumiałe to docenienie tej bezwysiłkowości, szczególnie jeżeli ktoś całe życie się tam szarpał. Ale prawda jest taka, że żeby gdzieś tam odnaleźć to spełnienie w życiu, to potrzebujemy w pewnych sytuacjach puścić i pójść w taką bezwysiłkowość, a w pewnych sytuacjach musimy właśnie zastosować mądry wysiłek, czasami nawet intensywny, mądry wysiłek. Dlatego mówię mądry, żeby to nie było to szarpanie się i takie targanie bezmyślne i chaotyczne. I teraz cały problem polega na tym, że nie ma jakiejś takiej recepty, w której możemy powiedzieć, w tych sytuacjach się tam wytężaj, <laughs> weź tyłek w troki i się wysilaj, a w tych sytuacjach możesz odpuścić. Niestety nie da się tak powiedzieć. Nie da się tak powiedzieć, bo jesteśmy różni, mamy różne cele, różne wartości, z różnymi rzeczami trudności, a czasami nawet w życiu jednej osoby ta sama sytuacja w innym kontekście wymaga wysiłku, a w innym wymaga bezwysiłkowości. Więc jeżeli chcemy tutaj troszeczkę lepiej się odnaleźć, to można sobie poobserwować i poeksperymentować z tymi aspektami wysiłku i bezwysiłkowości. I proponuję sobie to zrealizować w formie czegoś, co sufi nazywają chillą.
To nie tłumacząc tutaj samego pojęcia, to jest to takie 40-dniowe medytacyjne wyzwanie i ja bym to nawet rozłożył na dwie takie 40-dniówki, albo przynajmniej jedną 40-dniówkę, a później taką zabawę z tematem po tych 40 dniach. I pierwsze 40 dni realizujemy w następujący sposób. Zaczynamy sobie obserwować i na poziomie fizycznym, i emocjonalnym, i w relacjach z innymi, i w zadaniach intelektualnych, i we wszystkim, co nam tam przychodzi w życiu do głowy. Zaczynamy sobie obserwować, gdzie stosujemy wysiłek, a gdzie działamy bezwysiłkowo. Czyli na przykład bierzemy ten aspekt fizyczny i spostrzegamy, że na przykład wchodząc po schodach musimy się wysilić, a na przykład tańcząc swobodnie, jak nikogo nie ma w domu, to jest to takie zupełnie bezwysiłkowe. Może być odwrotnie, może ktoś wchodzi po schodach bezwysiłkowo, a jak tańczy, to makabrycznie się wysila. Więc tutaj oczywiście nie sugerujcie się tym przykładem. A może być tak, że na przykład zauważycie, że jak macie na przykład określony stan emocjonalny, to musicie się wysilić z daną czynnością fizyczną, a w innym stanie emocjonalnym albo w innych okolicznościach możecie to zrobić zupełnie bezwysiłkowo. Nie oceniajcie tutaj, co jest dobre, wysiłek czy bezwysiłkowość, tylko obserwujcie sobie. W zadaniach fizycznych, w ćwiczeniach, ruchu i tak dalej, gdzie jest wysiłek, gdzie jest bezwysiłkowość. W emocjach, które przeżywacie, które emocje przeżywacie wysiłkowo, a które bezwysiłkowo. W relacjach z innymi, w których relacjach albo w jakich elementach relacji z kimś jest dużo wysiłku, a w których jest taka bezwysiłkowość, puszczenie. W zadaniach intelektualnych, które realizujecie, w zadaniach kreatywnych i tak dalej. Gdzie jest wysiłek, a gdzie jest bezwysiłkowość? Możecie sobie obserwować tylko to, gdzie to jest. Możecie sobie też obserwować, jeżeli ktoś poczuje, że to będzie ciekawsze dla niego. Znowu, dalej bez oceniania. Że ja stosuję wysiłek w danej sytuacji albo bezwysiłkowość i jaki to efekt przynosi. Ale nie jest to konieczna ta druga część. Można tylko obserwować, to znaczy to jest tylko, to jest aż tak naprawdę. Można obserwować, gdzie stosuję ten wysiłek, a gdzie stosuję bezwysiłkowość. I tak przez 40 dni, czyli codziennie rano musimy sobie przypomnieć o tym. Można sobie przykleić na lodówce, na lustrze w łazience, tam gdzie na pewno wam to przypomni, na przypominaczu, na telefonie, nie wiem, wysłać sobie, może są jakieś takie automaty, w których można sobie maila codziennie wysłać, albo wysłać sobie przed spaniem maila, żebyście rano odebrali, włączając pocztę. I w każdym razie starajcie sobie przez 40 dni przypominać o tym, no i zobaczycie, że jeżeli faktycznie będziecie sobie przypominać to zadanie przez 40 dni, to będziecie w stanie coraz głębiej wchodzić, coraz więcej zauważyć, coraz większe subtelności.
I to już daje wam dużo, bo zyskujecie w ogóle świadomość tego wysiłku i bezwysiłkowości, więc jesteście na zupełnie innym poziomie po tych 40 dniach niż na początku. Nawet jeżeli komuś się to wydaje zupełnie nieznaczące ćwiczenie. Natomiast potem można sobie jeszcze poeksperymentować dalej, już niekoniecznie 40 dni, po prostu potraktować to jako taką zabawę. Jak już mamy pewną świadomość i potrafimy zauważyć, gdzie stosujemy wysiłek, a gdzie bezwysiłkowość, to co jakiś czas sobie róbmy taką zabawę, że jak gdzieś jest wysiłkowo, to próbuję to zrobić bezwysiłkowo. Jak gdzieś jest bezwysiłkowo, to próbuję to zrobić wysiłkowo. Czyli próbuję robić odwrotnie niż normalnie. Czyli na przykład ktoś stwierdza, że wchodzenie po schodach jest dla niego pełne wysiłku, to robi sobie taki eksperyment przez, może być nawet przez jeden dzień. Próbuję wchodzić po tych schodach, próbując to zrobić bezwysiłkowo, albo jak najbardziej bezwysiłkowo. Jak relacja z kimś bliskim na przykład w jakichś tam aspektach jest wysiłkowa, to ja próbuję w tym elemencie zrobić jak najwięcej takiego odpuszczenia bezwysiłkowości. Obserwuję, co mogę zrobić, staram się to robić, no i obserwuję, co z tego wychodzi. Jak gdzieś coś realizuję bezwysiłkowo, to mogę zobaczyć, co jak ja włączę trochę albo więcej niż trochę wysiłku. Jaki będzie efekt tego. Znowu, w czymś fizycznym, w czymś emocjonalnym, w czymś interpersonalnym, w czymś intelektualno-kreatywnym i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób pogłębicie jeszcze bardziej tą uważność. I dobrze jest nie oceniać w tym wszystkim tej bezwysiłkowości i wysiłku. Tak naprawdę żadne z nich nie jest dobre ani złe, bo wysiłek, bezwysiłkowość nie mają swojego, nie wiem, jakiegoś zmysłu etycznego, <laughs> tylko my możemy mądrze, dobrze zastosować ten wysiłek albo bezwysiłkowość, albo możemy zastosować to w sposób taki niezbyt mądry, który albo niespójny z nami. Więc zachęcam do tego eksperymentu. Zachęcam, żeby się zagłębić w ten temat, tylko pamiętajcie, jak kończycie oglądać ten film, bo go powoli kończymy, to on będzie najbardziej użyteczny, jeżeli zrealizujecie to, o czym tutaj mówiłem, czy zrealizujecie ten eksperyment. Jak czujecie, że 40 dni to jest strasznie dużo czasu, to zacznijcie 3 dni, zobaczcie, co będzie i czy warto kontynuować dalej. Jak stwierdzacie, no dobra, może warto, ale nie wiem, czy 40 dni, to zróbcie, to załóżcie tydzień i potem, że sobie, nie wiem, w niedzielę w danym tygodniu stwierdzicie, Czy idę dalej, czy na razie tyle starczy. W każdym razie nawet jak te 3 dni, albo 7 dni, albo 2 tygodnie poobserwujecie, a nie 40 dni, to już będzie inny punkt wyjścia niż teraz. A jakkolwiek by to magicznie brzmiało, gdy pojawia się w danym aspekcie życia świadomość, to ta świadomość już pracuje na pewną zmianę. Oczywiście to będzie w pewnym momencie wymagało też naszych określonych decyzji i wyegzekwowania tych decyzji i może nawet bardziej niż motywacji, to pewnej determinacji w realizacji tego, ale musi się najpierw pojawić świadomość. I potem jak już sobie tą świadomość napędzicie, no to wtedy przychodzi czas na podejmowanie różnych decyzji i egzekwowanie ich. Ale temat decyzji to może jest temat na zupełnie osobny film, żeby nie mieszać. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Zapraszam do subskrybowania mnie, obserwowania i tak dalej. A Wam życzę powodzenia na ścieżce. Pa, pa.